4 lipca o godzinie 13, około godziny 13:50 Powiatowe Stanowisko Kierowania dostało zgłoszenie z miejscowości Zbytowa, że przy tamie na rzece Widawie topi się człowiek. Na miejsce udał się zastęp z Państwowej Straży Pożarnej w Oleśnicy i jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Zbytowej. Na miejscu po dotarciu około 500 metrów, na miejscu stwierdzono, że pod wodą może się znajdować osoba poszkodowana. Działania zastępów straży polegały na sprawieniu pontonu dla ratownictwa wodnego i przeszukaniu akwenu wskazanego przez mieszkańców miejscowości Zbytowej, którzy tam się znajdowali. Po około 30 minutach ewakuowano na brzeg rzeki Widawa osobę poszkodowaną. Przybyłe na miejsce zdarzenia pogotowie stwierdziło zgon. Dalsze działania prowadziła policja z Bierutowa oraz prokuratura rejonowa w Oleśnicy.